Zarabianie w dolarach i w euro za pomocą A I nigdy nie było prostsze niż obecnie. Sam tworzę książki, publikując je na Amazon K D P, korzystając z dwóch programów. E, jeden z nich na pewno jest Ci znany, jest to ChatGPT, ale drugi, również świetny, jest to Claude. Jaka jest między nimi różnica? Który z nich zrobi lepszy research na dochodowy pomysł? Który z nich stworzy lepszy tytuł, podtytuł i tak zwany listing do książki? Aż w końcu, który z nich napisze lepszą książkę? O tym wszystkim będziemy uczyć się albo tak naprawdę testować na żywo. E, za chwilę już przed moim ekranem. Dzisiaj będzie pierwsza część, będziemy robić research na dochodowy pomysł, e, książki. Tak bardzo się serdecznie w takim razie zapraszam przed ekran mojego komputera i znajdźmy dochodowy pomysł na biznes i oceńmy, który z tych dwóch programów poradził sobie lepiej. Pierwszy program, jaki testujemy, to Claude A I. E, I, e, używam tak samo w przypadku tego programu, jak i programu, e, ChatGPT w wersji płatnych, najnowszych wersji, dlatego że traktuję to jako biznes, nie boję się w niego inwestować. Jest to jedna, jeden z, z powodów mojego, e, sukcesu. No to co? Weźmy taki bardzo prosty prompt. Znajdź pomysł na książkę na Amazon K D P. Kryteria: musi być dochodowa, a konkurencja niewielka. Najlepiej, jeśli jest to pomysł świeży. Uwzględnij przede wszystkim nowo powstające nisze. Książka powinna rozwiązywać konkretny problem dla konkretnej grupy ludzi. Może to być poradnik, książka kucharska, książka na prezent, tak zwany giftable, albo jakikolwiek inny gatunek. Um, dobra, czyli pierwsze, ja sobie to skopiuję, dlatego że dokładnie to samo pytanie zadamy czatowi G P T. Więc najpierw chcę, żeby on mi znalazł tylko i wyłącznie jeden, a następnie jak sobie porównamy, to poprosimy również, żeby znalazł może pięć innych, tak żebyśmy mieli więcej do wyboru. Także jest to dość niestandardowy sposób robienia researchu. Taki klasycznym, taki klasyczny sposób robienia researchu to jest research na Amazonie oczywiście, czyli patrzymy, co się sprzedaje, a następnie patrzymy, czy jesteśmy w stanie zrobić lepszą książkę, która może być numerem jeden w danej, w danej, e, niszy. Tak? Tutaj oczywiście pomijamy, e, w tym momencie Amazon. Chcemy zobaczyć, jak sobie ChatGPT, e, przepraszam, Claude poradzi z tym. No to jedziemy. Klikamy i zobaczymy, co się teraz, e, stanie. Przeprowadzę dokładne badanie rynku Amazon K D P, szukając nowych, dochodowych nisz z małą konkurencją.
Ok, czyli szuka dwa tysiące dwadzieścia pięć. A I Prompt Engineering Guidebook, sobie różne tutaj, różnego rodzaju micro habits workbook, ok. Um, czyta sobie, patrzy, cokolwiek tutaj on uważa, że się sprzedaje. Zobaczymy, co mi zaproponuje. Czekamy, czekamy, czekamy. Widać, że analizuje pierwsze dziesięć rezultatów. Na podstawie, uh, proszę, na podstawie przeprowadzonego badania rynku przedstawiam najlepszy pomysł na dochodową książkę w nowo powstającej niszy A I Prompt Engineering dla początkujących, praktyczny przewodnik po Chat G P T, Claude i innych <laughs> narzędziach A I. No, na pierwszy rzut oka nie wydaje mi się to zbyt oryginalnym pomysłem. Poza tym ta grupa tutaj konkurencji, konkretna grupa początkujący to nie jest aż tak bardzo konkretna. Niska konkurencja, hmm, alternatywny. A, od razu mi dał tutaj alternatywne pomysły, trzy. No dobrze. Hmm. E, czyli tak, ten pierwszy pomysł e, oceniam, jest on ok. Natomiast nie wydaje mi się on, nie wiem aż jak bardzo oryginalny. Dobra, zobaczmy te trzy pozostałe alternatywne pomysły. Mikronawyki dla seniorów po sześćdziesiątce. Trzydziestodniowy program małych zmian. Ajajaj. Tutaj obawiam się tego, że, jak to się w Polsce mówi, nie przesadzamy drzew starych, jakby takich starych drzew, tak? Czy faktycznie seniorzy po sześćdziesiątce, naprawdę ich największą potrzebą dzisiaj jest zmienianie swoich mikronawyków? Hmm. Nie oceniam tego pomysłu zbyt wysoko. Dalej. Cyfrowy detoks dla rodzin, dwudziestoośmiodniowy dziennik śledzenia czasu ekranowego. Dzienniki, hmm. Ciekawy pomysł, ale co mi się tutaj nie podoba, że to jest po prostu trudne. Ja ogólnie lubię robić książki osobiście, które ułatwiają, rozwiązują jakiś problem, ułatwiając życie. Natomiast kiedy ja słyszę cyfrowy detoks, że trzeba będzie to pisać i tak dalej, obawiam się, że nie sprzedam zbyt wiele takich książek, które w rzeczywistości niby polepszają życie poprzez troszeczkę utrudnianie go. Dalej, joga na krześle dla seniorów, czyli chair yoga i piętnastominutowych ćwiczeń, no to jest już bardzo zużyta nisza tutaj. No powiem Wam szczerze, że spodziewałem się czegoś lepszego po Claudii, jeśli chodzi o research, dobra? No dobrze, to zadajmy dokładnie to samo pytanie czatowi G P T. Tak sobie teraz myślę, że może ten prompt był zbyt ogólny, który tutaj dałem.
Ojej, ale dużo szybciej mu to poszło. O, on poszedł, o dziwo, w workbooka. E, czyli Neurodivergent Burnout Recovery Workbook, brzmi bardzo poważnie. A Practical Guide for Adults with A D H D and Autism. Hmm. Czyli idzie w workbooki, bardzo dochodowa nisza, czyli mm, super, tamten poszedł w guide. Dochodowość, wzrasta liczba dorosłych diagnozowanych z A D H D, to prawda, i spektrum autyzmu, to prawda, zwłaszcza u kobiet i osób w wieku trzydzieści pięćdziesiąt. To osoby, które szukają książek z ćwiczeniami, konkretnie tak. No ta książka definitywnie mi się wydaje, że ułatwi życie. A burn, czyli to jest recovery. Niewielka konkurencja, dominują ogólne książki, natomiast temat neurodiver, neuro, ach, neurodivergent, chyba to się tak czyta, poprawcie mnie, jeśli przeczytałem źle, jak ktoś jest typowym anglistą. E, czyli wypalenia u osób neuroatypowych. To bardzo nowa wschodząca nisza. Większość obecnych materiałów to blogi, TikToki. Hmm. Muszę od razu powiedzieć, że ten pomysł mi się o wiele bardziej podoba. Już tutaj od razu zdradzam Ci jeden z największych sekretów zarabiania na Amazon K D P. E, dużo większych pieniędzy, czyli tworzenie książek, które no, potrafią zarobić powyżej pięciu tysięcy dolarów na jednej książce. Jest niezwykle trudno zrobić książkę, która zarabia powyżej pięciu tysięcy dolarów na jednej książce, będąc którymś w kolejce. Czyli takim klasycznym sposobem researchu, którego uczę, to jest to, że znajdujesz dochodową niszę, czyli książkę, która się sprzedaje, a następnie tworzysz lepszą książkę, czyli jednym z kryteriów wybory, wyboru niszy jest to, żebyś ty mógł być jakby wnieść nowy pomysł lub poprawić to, co jest tam do poprawienia, tak? Ale wciąż nie będziesz pierwszy. To są książki, na których najpewniej się zarabia, ponieważ jest już wtedy tak zwany proof of concept. Natomiast książki, na których zarabia się najwięcej, są to książki, w których dopiero temat raczkuje, gdzie możesz być najlepszą książką lub pierwszą książką, czyli ty jesteś tym pierwszym, kiedy ta fala się wznosi. Tutaj definitywnie ChatGPT coś takiego zaproponował. Oczywiście wiąże się to z ryzykiem, ponieważ jak sobie wejdziemy na Amazon, to nie jesteś w stanie znaleźć, znaleźć takiego słowa kluczowego, które ma ogromny search volume i e, wtedy już są duże sprzedaże, dlatego że ten temat dopiero jakby wchodzi, więc jest to większe ryzyko, ale większa również nagroda.
Ok, dlaczego ten temat jest świeży i przyszłościowy? Patrz, dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia pięć liczba diagnoz wzrosła kilkukrotnie, zwłaszcza u dorosłych kobiet. Co coraz częściej wyszukiwane, możliwość skalowania. Ok, dobrze, gdybym miał ocenić tutaj Claude i e, czata G P T, no to zwycięzcą dla mnie jest tutaj czat G P T, jeśli chodzi o temat na dochodową książkę. Ten jego research wydaje się dużo lepszy. E, nie wiem, napisz w komentarzu, jakie jest twoje zdanie e, na ten temat. No dobrze, no to teraz drugie, druga rzecz. E, podaj mi trzy inne tematy do wyboru. Ok. Zobaczmy, porównajmy, jakie będą trzy, czy również będą świetne. Ależ on jest szybki. The Gentle Divorce Journal, a healing companion for women navigating peaceful separation. I znów już mi się to od razu podoba. Jest konkretny temat, jest konkretna grupa docelowa, jest konkretny problem, który będzie rozwiązany i znów jest to książka, która ułatwia, a nie utrudnia. Gatunek, poradnik, dziennik do samodzielnego wypełniania. Problem, który rozwiązuje brak materiałów dla osób przechodzących łagodny rozwód, bez walki o dzieci, bez dramatów, ale z emocjonalną dezorientacją, samotnością, utratą poczucia tożsamości. Divorce Recovery to duży rynek. Większość książek skupia się na toksycznych związkach. Ta książka wypełnia lukę w spokojnej niszy i to znów jest klucz. Czyli e, prawdziwy research, który sprawi, to jest ta prawdziwa sztuka, której, której też uczę w moim programie K D P Elite. To jest nie tylko zauważanie tego, co jest na pierwszej stronie, ale jest, przeradza się to w sztukę, że na podstawie zauważania tego, co jest na pierwszej stronie, zaczynasz dostrzegać to, czego na tej pierwszej stronie nie ma. I to jest prawdziwym sekretem zarabiania na Amazon K D P. I jest to również powodem, czemu Amazon K D P nigdy nie będzie zbyt przesycony i nasycony. Ok, tytuł roboczy. A, ok, dobra, dobra, dwa. No cook meals for exhausted caregivers. Healthy ten minute recipes when you can't handle cooking. Boże, Słuchajcie, czy wy widzicie, jak ChatGPT sobie świetnie radzi z tym? Jak jest rewelacyjny, jeśli chodzi o znajdywanie problemu i stworzeniu propozycji książki, która ułatwia i która rozwiązuje problem, tak? Czyli opiekunowie osób starszych lub chorych, którzy nie mają siły, czasu ani energii na gotowanie, często zapominają o sobie i jedzą źle. Problem, który rozwiązuje brak energii. Ty, ok, i trzeci w końcu. Dalej, e, jeszcze wróćmy do tego, dlaczego opłacalne. E, caregiver burnout to rosnący temat w U S A i U K, tak? I dodatkowo oczywiście możliwość sprzedaży jako prezent, co może mieć dodatkowy boost w czwartym kwartale, szczególnie w grudniu. Dalej, trzeci, The Digital Legacy Organizer. A practical workbook to prepare your online life for when you're gone. W ogóle ta nisza jest dość niespotykana, czyli przygotowanie rodziny i bliskich na twoje odejście. Wielu z nas o, tych, o tym nie myśli, ale im stajemy się starsi, ja przekroczyłem pięćdziesiątkę, to coraz bardziej zaczynasz się myśleć, jak ułatwić życie swoim bliskim. No i jest bardzo dużo takich już rodzajów journali do wypełniania związanych z tym, gdzie jest polisa, gdzie to wszystko, że wypełniasz coś takiego, że wszystko masz w jednym zeszycie i kiedy już cię nie ma, ale życzę ci, żebyś żył, żył jak najdłużej, to wtedy twoi bliscy, mając taki zeszyt, naprawdę o wiele łatwiej im jest wiedzieć, gdzie masz konta, gdzie masz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc tego rodzaju, e, nie wiem, czy to można nazwać journalem, taki logbook bardziej, e, jest bardzo, bardzo, bardzo pomocny. Tutaj ten planer, poradnik plus organizer idzie dalej albo zawęża się do niszy Digital Legacy Organizer. Tak? Problem, który rozwiązuje, nikt nie wie, co się stanie z kontami online, cyfrowymi zdjęciami, plikami. Książka pomaga przygotować to wszystko w razie śmierci lub choroby. Nowy, rosnący temat, niska konkurencja i książka często kupowana jako prezent. Więc znowu w każdych tych trzech tematach ja przyznaję zwycięstwo czatowi G P T. Skomentuj, który z tych tematów podoba Ci się najbardziej. Co myślisz o tej filozofii, czyli nie tylko dostrzegania tego, co już się sprzedaje na Amazonie, ale równocześnie próbowanie złapania fali i uczenia się dostrzegania to na podstawie tego, co się sprzedaje, co jest popularne, zaczynasz tworzyć to, czego jeszcze nie ma, a w erze A I jest to niezwykle mało kosztowne, dlatego że nie jest tak jak jeszcze dwa lata temu, że trzeba było na książkę high content wydać tysiąc pięćset do dwóch tysięcy dolarów, na dobry cover, czyli okładkę między dwieście a czterysta dolarów. Dzisiaj, korzystając z A I, możesz to zrobić praktycznie bezkosztowo, czyli jest to niezwykła szansa, żeby testować nowe pomysły. I pamiętaj, że wszystko, co potrzebujesz, to jedna książka, która ci wyjdzie. Jedna książka, która wyszła mi w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jest to sezonowa książka. Do dzisiaj opłaca nasze luksusowe wakacje każdego roku, dlatego że wskakuje w top sto wszystkich książek na Amazonie. Nie wyszło mi dużo więcej niż wyszło, ale to, co wyszło, rekompensuje wszystkie twoje nietrafione pomysły. Także to wszystko, jeśli chodzi o ten film. Widzimy się za jakiś czas w drugim filmie, kiedy wybiorę jeden z tematów, pewnie z tych, który ChatGPT zrobił, i spróbuję stworzyć za pomocą Claude i równocześnie czata G P T listing, czyli tytuł, podtytuł oraz propozycję outline'u i spisu treści dla jednej takiej konkretnej niszy.